I nagle się okazuje, że Jezu, frajerko, znowu coś zjebałaś, od jutra dieta, ale dzisiaj to jeszcze ostatnia wieczerza, co? Wybrałam najbardziej zachmurzony dzień w miesiącu na nagranie tego odcinka. Dzień dobry. Trochę mnie nie było, ale nie będę marnowała naszych dzisiejszych pięciu minut na wyjaśnienie tej sytuacji. Będziecie musieli poczekać z tym do przyszłego tygodnia. Zrobimy sobie jakiś taki update życiowy, Q and A. Jeżeli macie jakieś pytania, na które odpowiedzi chcielibyście usłyszeć, to zadawajcie je w komentarzach. A dzisiaj będzie czysto dietetycznie, ponieważ przed Wami pani dietetyk. Skończyłam studia. Wow. To taki update dla tych, którzy nie obserwują mnie na TikToku ani na Instagramie. Shame on you, by the way. Ale dzisiaj temat bardzo powszechny i zaryzykowałabym stwierdzenie, że pewnie około dziewięćdziesiąt procent słuchaczy tego odcinka doświadczyła takiego zjawiska jak ostatnia wieczerza. Ten fenomen nie ma takiej uniwersalnej definicji, więc postaram się namalować Wam taki mentalny obraz. Ostatnia wieczerza to jest taka niedziela wieczór, że mamy tłuste włosy i leżymy sobie na kanapie z paczką chipsów i przeglądamy Instagrama i wyskakuje nam tam pierwsza, druga, trzecia dziewczyna z tak płaskim brzuchem, że się w ogóle zastanawiamy, gdzie ona ma organy. I przewijamy, przewijamy i nagle widzimy typiarę, która ma tą samą sukienkę z Zary co my, tylko że ona ma ją w rozmiarze X S i wygląda dużo lepiej. I to jest moment, w którym w naszej głowie może się pojawić myśl, kurna, dosyć tego, to jest ostatni dzień jedzenia piegusków na kolację, od teraz się biorę za siebie, od jutra dieta, od jutra się zapisuję na siłownię, już zamawiam sobie przez internet stroje do jogi i ogólnie od poniedziałku jestem nową osobą. Ogólnie często się zdarza, że w środku nocy mamy jakiś taki zryw energii i chcemy nagle diametralnie zmienić swoje życie, nieważne w jakim aspekcie. I to jest normalne, gwarantuję Wam, że wszyscy tego doświadczają. Ale jeśli chodzi konkretnie o dietę, o ten syndrom ostatniej wieczerzy, to działa to na tej zasadzie, że od jutra dieta, od jutra zmiana, ale dzisiaj... No właśnie, bardzo często się zaczyna od planu, czyli że od jutra nie jem słodyczy, nie piję napojów gazowanych, nie jem fast foodów, jem pięć zdrowych posiłków dziennie, no ale to jest od jutra, a jeszcze jest dzisiaj. Czyli już wiemy, jakie będą zasady, już wiemy, czego będziemy sobie zabraniać, co będziemy sobie narzucać, ale te zasady jeszcze nie obowiązują, więc próbujemy być sprytne. I takie podejście ma sens w niektórych sytuacjach, na przykład jeżeli wiecie, że nie wiem, nie chce Wam się jakoś bardzo siku, ale przez następną godzinę nie będziecie mieć możliwości pójścia do łazienki, no to może warto zrobić na zapas, chociaż tak się w ogóle chyba nie powinno robić, to jest coś tam z mięśniami dna miednicy, nie będę się w to zagłębiać, ale mam nadzieję, że rozumiecie moją metaforę. To zupełnie nie działa w kwestii diety. Skoro już wiecie, że od poniedziałku będziecie sobie zakazywać na przykład swoich ulubionych chipsów, to czemu by nie zjeść ich teraz? I to najlepiej w ogóle rodzinnego opakowania, bo potem nie będzie okazji. A jak już jecie te chipsy, więc tak nie jesteście fit, to może jeszcze przy okazji te ciastka, które są w szafce, no przecież od jutra nie jecie cukru i czemu mają stać i się marnować? I nagle okazuje się, że robicie nalot na lodówkę, kończycie z bólem brzucha, ogólnie wyrzutami sumienia i fatalnym samopoczuciem, a wszystko po to, żeby się teoretycznie nacieszyć na zapas. I to jest taki tok myślenia, że wykiwaliśmy system, że od jutra dieta, ale jeszcze dzisiaj możemy wcisnąć sobie kilka swoich ulubionych rzeczy. I gdyby faktycznie to się tak kończyło, to jeszcze nie byłoby tak źle. Ale w przypadku osób z niezdrowym podejściem do jedzenia, czyli w tym momencie mam wrażenie, że ponad połowy społeczeństwa, to wygląda w ten sposób, że dobra, od jutra dieta, Dzisiaj jeszcze taka mini ostatnia wieczerza, potem jest poniedziałek, wtorek, środa zdrowego jedzenia, ale potem się łamiemy i jemy na przykład tego batona. A skoro już zjedliśmy batona, a mieliśmy nie jeść, to jest poczucie porażki, są wyrzuty sumienia, jest obniżone samopoczucie i nagle się okazuje, że Jezu, frajerko, znowu coś zjebałaś, od jutra dieta, ale dzisiaj to jeszcze ostatnia wieczerza, co? No i tak to się wszystko zapętla. Ostatnia wieczerza prawie nigdy nie jest faktyczną ostatnią wieczerzą, a w ekstremalnych przypadkach możemy się z nią spotkać nawet kilka razy w tygodniu. No to teraz jak uniknąć tego zjawiska? Po pierwsze musimy zmienić nasze postrzeganie diety, bo jeżeli faktycznie patrzymy na dietę jako na jakiś taki szereg ograniczeń, to to jest normalne, że nasz mózg będzie się chciał z tego wyłamać, będzie chciał znaleźć jakąś lukę w systemie. Ja osobiście wolę patrzeć na dietę jako na dodawanie, a nie odejmowanie. Nie chcemy sobie zabierać wszystkich naszych ulubionych produktów, a może na przykład chcemy dodać więcej warzyw, albo dodać więcej aktywności fizycznej, albo pić więcej wody. I w momencie, w którym będziecie w stanie wdrożyć te zdrowe nawyki, to zobaczycie, że wasza ochota na słodycze się zmniejszy. Bo zdrowe jedzenie to nie jest, a przynajmniej nie powinna być sałatka na każdy posiłek. W momencie, w którym znajdziecie zdrowe rzeczy, które was satysfakcjonują, które sprawiają wam przyjemność z jedzenia, to może się okazać, że wcale nie potrzebujecie jeść codziennie wieczorem chipsów. Co też wcale nie oznacza, że musicie w ogóle z nich rezygnować, bo słodycze są super i możecie zaufać mi w tej kwestii, bo ja jestem totalnym koneserem słodyczy. Ostatnio mam obsesję na punkcie batonika Pawełek z słonym karmelem. Jezu. Mm. Delikatesy, no. I tutaj mówię o takim ogólnym, zdrowym, bardziej intuicyjnym podejściu do diety, ale jeżeli na przykład jesteście na redukcji, to dalej nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście jedli słodycze. Wiadomo, jasne, że baton ma więcej kalorii niż miska warzyw, ale czasami trzeba zjeść tego batona, żeby następnego dnia móc zjeść swoją miskę z warzyw z przyjemnością, a nie z takim poczuciem, że Jezu, znowu to. Dużo ludzi w kontekście diety mówi o samodyscyplinie, ale ten zwrot jest bardzo źle używany, bo najczęściej ma takie nacechowanie, że no, żeby być szczupła, musisz cierpieć i musisz użyć samodyscypliny, żeby po prostu jakoś to przeżyć. Bo zdecydowanie zbyt często patrzymy na dietę jako na takie tymczasowe rozwiązanie problemu, to znaczy nie podobam się sobie, nie lubię mojej sylwetki, nie lubię tego, jak wyglądam, więc teraz przejdę na dietę tysiąca kalorii, przemęczę się przez miesiąc, dwa, trzy, schudnę, będę miała piękne ciało, więc będę się czuła dobrze, co nigdy, nigdy tak nie działa. Ale będę miała cudowną sylwetkę i wtedy będę mogła wreszcie wrócić do jedzenia moich ulubionych rzeczy. To jest podręcznikowy przykład tego, jak totalnie się zajechać na kilka miesięcy, faktycznie schudnąć, ale potem przytyć tyle samo albo i jeszcze więcej, mieć totalne wyrzuty sumienia i końcowo czuć się ze sobą jeszcze gorzej niż na samym początku. Dieta to jest słowo, które możemy rozumieć na dwa sposoby. Po pierwsze, jako taki wycinek naszego życia, jako jakiś taki okres, który musimy przetrwać, żeby osiągnąć pewien rezultat. No i w tym kontekście możemy na przykład powiedzieć, przechodzę na dietę, żeby schudnąć przed wakacjami, ale Ja zachęcam do tego, żebyśmy traktowali dietę jako taki nasz ogólny sposób odżywiania, po prostu na co dzień. A samodyscyplina to nie jest sprawianie, że wszystkie nasze wybory żywieniowe będą fit, a potem karanie się za zjedzenie kostki czekolady albo batonika. Ja patrzę na samodyscyplinę jako na umiejętność wracania na właściwy tor po każdej wtopie. I na pewno zrozumieją to osoby, które doświadczyły kiedykolwiek w życiu napadowego objadania się. Rzucenie się na jedzenie intuicyjne po zmaganiu się z takim zaburzeniem jest bardzo trudne i wymaga od nas mega dużo pracy. I czasami wydaje nam się, że wszystko jest super, od miesięcy nie zdarzył nam się jakiś napad objadania, jesteśmy wyleczone, a potem przychodzi jakiś stresowy moment, nie wiem, słaba sytuacja w pracy albo na uczelni i kończymy na kanapie z czterema paczkami chipsów. I gdybyśmy patrzyli na dietę jako na taki właśnie krótki epizod w naszym życiu, którego celem jest stworzenie tak naprawdę jak najmniejszej wersji siebie, to faktycznie można by było uznać coś takiego za porażkę, ale jeżeli spojrzymy na to z szerszej perspektywy, myśląc o tym, że dieta to jest właśnie nasz ogólny sposób odżywiania, to tak naprawdę nic się nie stało. I samodyscyplina w tym wypadku to nie będzie trzymanie się jakichś żelaznych reguł bez względu na sytuację, tylko właśnie dążenie do celu, ale pozwalanie sobie na popełnienie błędów w tym procesie. Bo jeżeli na przykład zdarzy Ci się taki napad objadania, a Ty następnego dnia uznasz, że musisz się za to jakoś ukarać, musisz to nadrobić w jakiś sposób i nie wiem, zaczniesz jeść jeszcze mniej, albo następnego dnia nie będziesz jadła nic, to tylko robisz sobie krzywdę. I ta samodyscyplina, samokontrola pozwala na to, że możesz sama wybrać sposób, w jaki podejdziesz do danej sytuacji. Sama możesz wybrać perspektywę, z której spojrzysz na jakąś sytuację. I w tym wypadku, jeżeli stwierdzisz, okej, stało się, ale trudno, nie cofnę tego, to możesz zdecydować, żeby po prostu pójść dalej. Tylko musisz podjąć świadomą decyzję, żeby po prostu sobie odpuścić, trochę sobie wybaczyć i nie dać tej sytuacji wytrącić się z rytmu, tylko wrócić po prostu do swojego planu, do tego, jak wy widzicie swoje odżywianie. I następnego dnia może sobie dalej zjem tego batonika do kawy i nic się nie stanie, bo w tym momencie, jeżeli podejmujecie taką decyzję, to nie wchodzicie w nowy cykl pod tytułem objadanie się, wyrzuty sumienia, restrykcje, objadanie się, wyrzuty sumienia, tylko wchodzicie w cykl bycia cool i nie dawaniu jedzeniu się kontrolować. Wydaje mi się, że w ogóle główny problem naszego społeczeństwa to jest przypisywanie jedzeniu jakiejś wartości moralnej, to znaczy warzywa są dobre, słodycze są złe, kurczak jest spoko, ale nie w formie burgera. To, co się dzieje, jeżeli dzielimy jedzenie na kategorie i określamy jakąś konkretną grupę jako złe, to to, że następnym razem, kiedy zjemy coś z kategorii tych zakazanych, to będziemy czuć się źle. Może nie fizycznie, ale po prostu psychicznie będziemy czuć, że popełniliśmy jakiś błąd, zrobiliśmy coś złego. I to ma jakiś sens, jeżeli chodzi na przykład o nasze zachowania. Jeżeli ustalamy ogólnie jako społeczeństwo, że moralnie kradzież jest zła, to spoko. Takie poczucie, że jeżeli kradniesz, to nie jesteś najlepszą osobą, może sprawi, że ktoś na przykład nie podejmie się tej kradzieży. Albo jeżeli ktoś na przykład coś ukradnie, to będzie miał wyrzuty sumienia, będzie czuł się z tym słabo i na przykład nie zrobi tego następnym razem. Ale w przypadku diety to nie działa. Tak jak wykazało badanie, które przeprowadziłam do mojej pracy dyplomowej, najczęstszym powodem napadów objadania był stres albo bardzo silne negatywne emocje. Dzieląc jedzenie na dobre i złe, sami warunkujemy trochę naszą reakcję na te rzeczy. To znaczy, jeżeli zjemy coś złego, to czujemy się źli, Czujemy się złymi ludźmi trochę, czujemy, jakbyśmy zrobili coś złego, przez to nasze samopoczucie jest obniżone, przez to jest zwiększone ryzyko wystąpienia tego napadu objadania ponownie. Przypisując jedzeniu jakąś wartość moralną, tak naprawdę tylko robimy sobie pod górkę, więc wydaje mi się, że taką główną rzeczą jest po prostu zneutralizowanie roli jedzenia w naszym życiu. Taki minimalny poziom wyrąbania wbrew pozorom jest bardzo korzystny. Ostatnia rzecz nikogo nie zdziwi, bo ja jestem zapaloną ambasadorką psychoterapii, ale jedzenie i psychika idą ze sobą w parze. Jedzenie, to co jemy, wpływa na to, jak się czujemy, to jak się czujemy, wpływa na to, co jemy. Nie da się tych rzeczy po prostu od siebie oddzielić. Ale nasze zachowania żywieniowe bardzo często wynikają z zupełnie innych rzeczy, niż może nam się wydawać. I to jest wielka rola psychoterapii w tym procesie, że nie możemy tak naprawdę skutecznie czegoś zwalczyć, skutecznie pokonać jakiegoś nawyku, jeżeli nie będziemy wiedzieli, skąd on się bierze. W moim przypadku to odkrycie, że moje zaburzenia odżywiania wcale nie wynikały z tego, że coś jest ze mną nie tak, albo że nie mam wystarczająco silnej woli, a z niezbyt przyjemnych, bardzo traumatycznych przeżyć z mojej przeszłości, bardzo dało mi takie uczucie spokoju. Na pewno to sprawiło, że mniej się po prostu obwiniałam o to wszystko, co się ze mną działo, ale przede wszystkim poznanie przyczyny problemu pozwala nam gdzieś tam pracować nad narzędziami rozwiązania. Dla mnie osobiście na przykład bardzo ważne było zwolnienie tempa i faktyczne jedzenie z takim założeniem, żeby posmakować mojego jedzenia, żeby się nim nacieszyć, a nie tylko żeby wepchnąć je w siebie jak najszybciej, bo ja kiedy byłam mała, byłam zmuszona do jedzenia. Mój ojciec wmuszał we mnie produkty, które bardzo, bardzo mi nie smakowały. Ja dalej jestem wybrednym dzieckiem, myślę, że to mi nie przejdzie szybko, ale no byłam zmuszona do jedzenia rzeczy, których nie lubiłam. Yy, mój ojciec stawiał mi zegarek i kazał mi jeść do konkretnej godziny, bo inaczej zrobi mi krzywdę. I to są wszystko rzeczy, które wpłynęły na to, jak wyglądała moja relacja z jedzeniem później. Według niego sposobem na takie podporządkowanie mnie do siebie i poszerzenie moich gustów kulinarnych był po prostu przymus. No i wszyscy widzimy, jak to się skończyło. Aż z tego wkurwienia skończyłam studia. Gdybym nigdy się nie dowiedziała, jakie są faktyczne przyczyny mojego problemu, to mogłabym tą metodą prób i błędów szukać rozwiązania przez lata, a terapia pozwoliła mi odkryć to dość szybko i poświęcić te lata, które mogłabym właśnie spędzić na poszukiwaniu przyczyny i rozwiązania, spędzić już na tym, żeby faktycznie pracować nad tym wszystkim, co się dzieje. Żaden sposób wychodzenia z zaburzeń odżywiania ani kształtowania zdrowej relacji z jedzeniem nie jest uniwersalny, więc najlepiej jest po prostu znaleźć to, co pasuje do Was najbardziej, a ciężko jest to zrobić samemu, więc jeżeli czujecie, że potrzebujecie pomocy, to idźcie po pomoc, bo nie ma w tym nic złego. No, to tyle z mojego gadania. Usiadłam przed kamerą po raz pierwszy od bardzo długiego czasu i gwarantuję Wam, że to nie było łatwe. Planuję też niedługo poruszyć ten czas właśnie wypalenia zawodowego slash życiowego i takiego poczucia, że marnujemy czas, bo nie mamy siły na rzeczy, a powinniśmy móc robić rzeczy, szczególnie, że jest lato, więc mamy wolne i powinniśmy robić rzeczy, a nie robimy rzeczy. Jeśli wytrzymaliście ze mną do tego momentu, to w tym odcinku szczególnie czekam na Wasze emotki lamy w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo w nowym filmie, mam nadzieję. Zobaczymy. Bye!